Dzisiaj sun yoga i okulary trzy D. Okulary trzy D są, jak widać, ta jest jaśniejsza, ta jest ciemniejsza. Ta jest bardziej przeźroczysta, ta natomiast bardziej odbija. Moją dłoń widać. I to są okulary treningowe po prostu. Do noszenia i obserwacji. Jak nie ma możliwości noszenia, ale zawsze jest możliwość noszenia, jak chce się nosić. Yy, to jest po prostu trening. Trening. Trening dla oczu. Bo co się okazuje, na przykład patrząc przez takie jakieś tutaj bambusy, że cały obraz jest poszatkowany na obszary jaśniejsze i na obszary ciemniejsze. Tego normalnie się nie zauważa, no bo tego nie widać, a po prostu jest coś takiego, że jest fajna lornetka, mikroskop. Ponieważ oczy są dwa, więc jak patrzą na jeden obiekt, jak z dwóch punktów, tak jak tu jeden punkt, drugi punkt, patrzy się na obiekt, czyli załóżmy one się patrzą tu, te oczy. Tu. <laughs> Mam język do pokazywania. Więc każde oko, i to, i to, widzi ten sam punkt, ten tu, pod innym kątem. Po prostu pod innym kątem. Jeśli jest to pod innym kątem, więc może być też inne światło. No i, i, i pod różnym kątem, im bliżej, to łatwo sobie zrobić po prostu patrz, nawet na rękę. Patrzeć lewym okiem, prawym okiem i zobaczyć, jak się różni punkt widzenia.
Jak się zmienia tło z tyłu, a tło ma wpływ na kontrast i widoczność jakiejś tam rzeczy na dłoni. Yy... I coś, jakiś obszar z całego obrazu, jaki jest widoczny, jest odbierany jednym okiem, a inny obszar jest odbierany drugim okiem jako dominującym. One obydwa to widzą, tylko umysł wybiera, czy ten obraz wybiera, czy ten, żeby ułożyć jak najbardziej rzeczywistość. Jeśli jest takie bardzo duże poszatkowanie, jak tutaj, to każdy obszar, który jest zamknięty, jest widziany lewym lub prawym okiem. Cała rzeczywistość jest składana po prostu, yy, jest składana w ten sposób, z lewego i z prawego. W ten sposób też ruch powstaje, ale o tym może kiedy indziej opowiem. Yy, I później, na przykład, jeśli tak się wystawi rękę w takich okularach, to widać, że będzie, że jedna połówka jest jaśniejsza, druga jest ciemniejsza. Tak jak tu jest, jak widać, ciemniejsze i jaśniejsze. I później też tak jest, że jedna połówka jest ciemniejsza, druga jest jaśniejsza. Piękna chmura. W chmury też się w takich okularach można patrzeć. A, ale wracając do poszatkowania, więc tak obraz jest składany i dopiero zakładając te okulary i obserwując te poszatkowanie i obserwując, które obszary są ciemniejsze, a które jaśniejsze, <clears throat> można zacząć się zastanawiać, czy na pewno obraz, który widzimy, jest tym, jaki jest rzeczywisty, czy my go po prostu tworzymy, jest jakąś taką średnią, uśrednieniem dwóch punktów widzenia moich. Jest wizualna wersja tego świata, później są uszy, nie mamy takiej dużej świadomości słuchu jak oczu, dopiero jak zamyka się oczy i, i, i przechodzi na przykład skupienie całkowicie na uszy, wtedy można zrozumieć bardziej, o co chodzi z uszami. Tak naprawdę okulary to są po prostu filtry, to są dwa różne filtry, ciemniejszy i jaśniejszy. I one też oczywiście zmieniają. I Zmieniają tą percepcję. I o co chodzi? O to chodzi, że w tych okularach umysł chce cały czas kompensować. Zadanie ma być, ma być jak najbardziej podobny do siebie obraz. Więc jeśli tu jest jaśniejsze, tu jest ciemniejsze, to taki widok tam jest na góry. W głębi są góry. Poszatkowane. Cień, światło, cień, światło, różne plany. Więc umysł cały czas chce kompensować tą różnicę, jaka nastąpiła w dopływie po prostu jakiś obraz. I zaczyna się permanentna praca umysłu ukierunkowana na to. Ee, najlepiej to zaspokajać cukrami prostymi, typu sok z trzciny cukrowej. I później jak się zdejmie okulary, to jeden obraz, ten, który był jaśniejszy, teraz jest ciemniejszy, bo to jest wynik kompensacji, a ten, który był jaśniejszy, był ciemniejszy, teraz jest jaśniejszy. I znowu są dwa obrazy, więc po dłuższym noszeniu, jakie się zdejmie, i pozostaje przez pewien czas ten efekt, dopóki, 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 a dopóki się nie skompensuje, że już będą na tyle podobne, że nie trzeba interweniować. I to powoduje pewien odmienny stan świadomości. Rozszczepienia takiego pół. Od siebie samego. Można się połączyć z, z czymkolwiek się chce w tych okularach. Wybiera się jeden punkt, jeśli to są kwiaty, to niektóre kwiaty po prostu zaczynają być, o ten kwiat tutaj na przykład, do tych okularów. Dostaje nieprzeciętnego trójwymiaru. I tu będzie cięcie. I tutaj widać, jakie to są kolory. Teraz pokażę czerwono-niebieski standard. Obraz niebieski, obraz czerwony.
I później na tym oku, gdzie jest niebieski, czerwony, jak po-, ponoszę i zdejmę, to ten obraz jest bardziej czerwony, ten obraz jest bardziej niebieski. Bo wystąpiły dwa filtry, więc z dwóch. No i generalnie <clears throat> do okularów polecam. Jak ktoś nosi okulary, to te okulary wy-, wytestować, bo są osoby, które w tych okularach to, co używają, nie pamiętam, czy to są plusy, minusy, czy jakieś, to razem dwie pary zakładają, żeby było ok. Albo można sobie... No właśnie to są te odcięcia. Wchodzę wtedy, kiedy następuje cisza, ja to nazywam cięcie tła, następuje cięcie tła, to jest jakby ucięcie pamięci operacyjnej i od tego ucięcia trwa moje teraz. W tych okularach można doświadczyć, co to jest teraz, bo wszyscy piszą żyj w tu i teraz, żyj w tu i teraz. Te okulary mistrzyni, zielona mistrzyni. Właśnie jakaś taka inna nazwa by się przydała na marihuanę. Zielona mistrzyni i te okulary i zaczyna się żyć właśnie w minucie. Od minuty do pięciu minut mniej więcej u mnie tak to wygląda. I wtedy jest to ucięcie tła, czyli no, wtedy można doświadczyć życia w tu i teraz. Jak ktoś chce doświadczyć życia w tu i teraz, dobre zioło, spacer w okularach, obserwacja natury. Rozluźnienie. Zawsze rozluźnienie to jest też część jogi światła. Rozluźnienie, rozluźnienie, rozluźnienie. Oddech dobrze rozluźnia. Dlatego te wszystkie praktyki, jakie się robi, to chodzi i tak o rozluźnienie. Pranayama daje rozluźnienie oddechu, świadomość oddechu.
Także polecam okulary. Najdłużej nosiłem je siedemdziesiąt dwie godziny. Gdzieś tam na dole podam link do, do jeszcze dwóch filmików kiedyś indziej nakręconych w Vilcabambie o okularach trzy D. I to są okulary treningowe. Testować w różnych kolorach, nosić dłużej, krócej. No te najdłużej siedemdziesiąt dwie godziny, a na przykład magenta zielone, które wszyscy mówią, że te są zbyt ostre. Yy, o, te kwiatki też. Nie, nie ciemno. Yy, a zielono magenta po trzech godzinach Guayaquil kompletnie, kompletne bycie poza. Ani to nie jest sen, ani to nie jest rzeczywistość. Jest taki kompletny stan zero. Dajcie mi hamak na plaży. Po prostu i, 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 i to jest wszystko. To jest kompletny stan on. Tak bym nazwał. Jest jak, jak kot, który przebudza się, patrzy i nie wie, czy zasypia, czy nie. I wtedy cukry albo oddech. Oddechami zawsze można stany regulować. I rozluźnienie.